Wciąż zastanawiasz się, jaki głośnik Bluetooth wybrać na zbliżające się wakacje? Soundcore ma kilka naprawdę nietuzinkowych propozycji, więc dzisiaj Wam je pokażę. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie serię Glow, wśród której znajdziemy dwa modele: Soundcore Glow oraz jego mniejszego brata Glow Mini, których, jak sama nazwa wskazuje, kluczową cechą są światełka i to nie byle jakie. Glow oferuje dwie strefy świetlne w postaci pierścienia u góry i rzucającego kolory wokół reflektora w dolnej części. Mini świeci natomiast praktycznie cały, bowiem trzy czwarte jego obudowy składa się z półprzezroczystego tworzywa, pod którym ukryto diody, no i w odróżnieniu od większego ten nie oświetla nam bezpośrednio wnętrza pokoju, a przynajmniej nie w aż tak dużym stopniu, ale za to oferuje nieco miększe i lepiej zdyfuzowane światło, a więc i te gradienty tutaj są znacznie gładsze. Całym oświetleniem sterować możemy używając przycisku na obudowie, jednak wtedy nie wykorzystujemy jego pełnego potencjału, a aby to zrobić, należy udać się do aplikacji Soundcore na telefonie. Sama apka jest naprawdę przyjazna i responsywna, w zależności od modelu oprócz podświetlenia pozwala też na zmianę korektora, dostosowanie automatycznego wyłączania czy nawet jasności podświetlenia przycisków. Sekcja R G B natomiast jest znacznie bardziej rozbudowana i możemy w niej głośnik spersonalizować nie tylko wybierając jego kolor z całej szesnastomilionowej palety, ale również animację, ich kolejność czy kierunek, dzięki czemu niezależnie od nastroju na pewno znajdziemy coś dla siebie. W obu przypadkach mamy do czynienia z pojedynczymi przetwornikami, w modelu mini ośmiowatowym, a w modelu większym aż trzydziestowatowym, wspieranymi przez membrany pasywne dla bardziej nasyconych niskich częstotliwości. Dzięki ich rozmieszczeniu oba zapewnią dźwięk trzysta sześćdziesiąt, a więc głośnik wystarczy postawić gdzieś po środku pomieszczenia, by z każdej strony muzyka docierała do nas tak samo, choć dzięki obecności technologii Partycast dwa zero można rozwiązać to nieco inaczej. Partycast dwa zero umożliwia nam bowiem sparowanie aż do stu głośników spod szyldu Soundcore w jednym momencie dla uzyskania efektu przestrzennego oraz większej głośności. Co lepsze, w odróżnieniu od zwykłego T W S sparujemy tutaj dowolne głośniki wyposażone w ten protokół, więc nic nie szkodzi, by takiemu Glow Mini towarzyszył nawet i Rave Party dwa, do którego przejdziemy później. Swego czasu Linus na swoim kanale robił test tej technologii i spiął właśnie sto podobnych głośników, ja tutaj mam po prostu nowszą generację, dzięki czemu po puszczeniu muzyki, nieważne w którym miejscu w domu się znajdował, słyszał ją tak samo dobrze. Jest to właśnie funkcja idealna na wszelakie domówki, no bo mając kilka głośników spod szyldu Soundcore'a możemy je rozstawić po różnych pomieszczeniach, czy nawet gdzieś jeden wystawić na zewnątrz, żeby sąsiedzi mieli nas dosyć szybciej. Wróćmy jednak do tych głośników solo, no i zapytacie pewnie, jak z ich brzmieniem. Otóż Glow Mini no jest raczej propozycją dla mało wymagających, ale nie ma się też co dziwić, jest też opcją najtańszą z dzisiejszego zestawienia. Uświadczymy tu dość płaskie pasmo, przy większej głośności zdecydowanie bas jest przykrywany górą, no i ta głośność maksymalna też raczej imprezy nie pozwoli wam rozkręcić. Także głośniczek raczej taki gadżeciarski, bardziej powiedziałbym, no, że jest to lampka z funkcją odtwarzania muzyki, no ale na pewno jeśli kogoś obdarujecie takim sprzętem w ramach upominku, zwłaszcza myślę, że osoby młodsze, to będą się cieszyć i z niego korzystać. Standardowy Glow to już przeskok o półkę albo nawet i dwie wyżej. Choć wciąż siedzi tu pojedynczy głośnik szerokopasmowy, to dzięki większemu rozmiarowi i mocy daje on lepsze efekty. Separacja jest tu znacznie poprawiona, a bas cieplejszy i przyjemniejszy dla ucha. Na maksymalnej głośności ta jakość co prawda wciąż nieco spada, ale z nim już domówkę w nie za dużym salonie na spokojnie zorganizujecie, a w takiej sytuacji podświetlenie faktycznie sporo może wnieść. No i z ważnych informacji, które dotychczas pominąłem, ten na baterii może grać maksymalnie osiemnaście godzin, ten dwanaście, no i oba posiadam certyfikat I P sześćdziesiąt siedem świadczący o ich odporności na wodę oraz pył. Najnowszą na rynku spośród dzisiaj testowanych przeze mnie konstrukcji jest z kolei Boom dwa. W obudowie o długości zaledwie trzydziestu centymetrów i głębokości dziesięciu producentowi udało się upchać aż osiemdziesiąt watów mocy, zachowując przy tym jeden i siedem dziesiątych kilograma masy. To naprawdę niewiele, a biorąc pod uwagę zintegrowaną rączkę do wygodnego przenoszenia, robi nam się z tego bardzo fajna opcja na jakiś kemping, wycieczkę, imprezę na plaży czy nawet przy basenie. No bo mamy tu też uszczelnioną obudowę wraz z certyfikatem I P X siedem, a producent deklaruje ponadto, że Boom dwa unosi się na wodzie, więc nawet gdyby przypadkowo wpadł wam już do jakiegoś zbiornika, nie ma ryzyka, że w nim zatonie. Obudowa to w całości tworzywo sztuczne z aluminiową siateczką na froncie, na górze siedem przycisków, włącznik, Bluetooth, sterowanie odtwarzaniem, Partycast dwa zero oraz BassUp, a z tyłu za zaślepką ukryto dwa porty U S B, typu C do ładowania samego głośnika i typu A, którym możemy podładować nasz telefon lub inne urządzenie. Trzeba jednak dodać, że aby ładowanie się odbywało, to głośnik musi być włączony, co osobiście uważam za trochę słabe rozwiązanie, no bo gdy niczego nie odtwarzamy, to ładując smartfona tylko dodatkowo drenujemy sobie baterię, chociażby utrzymywaniem włączonego Bluetootha. Chociaż nie jest ona wcale taka mała, bowiem producent deklaruje, że Boom dwa jest w stanie zapewnić nam aż do dwudziestu czterech godzin odtwarzania przy pięćdziesięciu procentach głośności oraz wyłączonej funkcji Bass Up. A czym właściwie ona jest? No jak nie trudno się domyślić, podbija tony niskie, ale nie tylko software'owo korektorem, ale również fizycznie zwiększa moc dostarczaną do samych przetworników z sześćdziesięciu na aż osiemdziesiąt watów. Standardowo bowiem woofer generuje watów czterdzieści, a tweetery po dziesięć, natomiast po włączeniu trybu Bass Up głośnik niskotonowy dowozi o dziesięć, a wysokotonowe po pięć watów więcej. Różnica jest jak najbardziej słyszalna, chociaż w obu ustawieniach ten sprzęt gra po prostu czysto. Z całej gamy modeli, które Wam dzisiaj pokazuję, na moje ucho najczyściej. Przede wszystkim separacja, jak na outdoorowy głośnik przenośny, jest genialna. Środek słychać wyraźnie, tony niskie nie zagłuszając go przyjemnie całość uzupełniają, a najwyższe częstotliwości satysfakcjonują i nie kłują przy tym w uszy. Dodatkowo dzięki obecności membran pasywnych po bokach te niższe częstotliwości są jeszcze bardziej zaakcentowane i głębokie. No i tak, nie mógłbym też tego pominąć, jest tu również podświetlenie R G B. Do wyboru mamy siedem trybów, którymi tak jak w modelach Glow sterować można z poziomu przycisku na głośniku, przytrzymując basa przez trzy sekundy, a więcej możliwości personalizacji znajdziemy w dedykowanej aplikacji. Jego koszt to sześćset złotych i uważam, że to naprawdę rozsądny price point w stosunku do oferowanych możliwości, no bo chociażby takiego J B L Charge pięć, będącego bądź co bądź jego bezpośrednim konkurentem, można dorwać w podobnych pieniądzach, a oferuje on czterdzieści watów, czyli zaledwie połowę tego co ten, no i też zdecydowanie krótszy czas pracy na baterii. Następnym w naszym zestawieniu będzie seria Motion, a wraz z nią aż trzy modele. Motion sto, Motion trzysta oraz Motion X sześćset, kosztujące kolejno dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt i siedemset siedemdziesiąt złotych. Przede wszystkim pozbywamy się w nich L E Dów na rzecz znacznie bardziej wytrzymałej i kompaktowej konstrukcji z połączenia gumy, tworzywa oraz aluminium. Chociaż podświetlane wciąż zostają przyciski dla łatwiejszej nawigacji w ciemności. Motion sto i Motion trzysta oferują przyjemną w dotyku obudowę z gumopodobnego tworzywa sztucznego, którą zwieńcza aluminiowa siatka z frontu chroniąca membrany przetworników. Od spodu obu oraz na tyle modelu trzysta umieszczono małe stopki w celu zwiększenia stabilności, a jedyne złącze to schowane pod zaślepką U S B C do ładowania ogniwa. W obu modelach na tyle obecna jest również membrana pasywna, a z boku taki specjalny pasek. W tym droższym modelu można go nawet rozpiąć i dzięki niemu przypiąć głośnik na przykład do paska tudzież plecaka. Motion X sześćset z kolei oferuje zintegrowaną rączkę do przenoszenia, więc transport żadnego z tej trójki nie powinien sprawiać kłopotu. Tu mamy już do czynienia z aluminium w znacznej większości, trafimy na nie bowiem zarówno w obrębie frontowego meszu, jak i wspomnianej rączki. Tył to z kolei tworzywo i podobnie jak u poprzedników zagościła tu membrana pasywna oraz skryte za zaślepką U S B C, któremu w tym przypadku towarzyszy również port A U X do odtwarzania przewodowego. Podobnie jak wcześniej, cała rodzina Motion jest wodoodporna, co potwierdza nam certyfikat I P X siedem, ale zniknęła nam za to funkcja PartyCast dwa zero i zastąpiło ją standardowe T W S, co oznacza, że takich głośników możemy mieć połączonych naraz tylko dwa i nie możemy ich parować między modelami. Czyli model Motion sto połączymy z innym modelem Motion sto, ale setki i trzysetki już niestety nie. Ale za to poprzednicy, jak i ten, do którego jeszcze dojdziemy, w odróżnieniu od całej serii Motion nie obsługują kodeku L D A C oraz Hi-Res Audio, które tutaj właśnie znajdziemy. Czy realnie wpływa to na jakość dźwięku? No nie bardzo, bo większość serwisów streamingowych, takich jak YouTube czy Spotify, nawet po ustawieniu najwyższej jakości wciąż przesyła dźwięk S B C, ale jeśli preferujecie trzymać piosenki fizycznie na urządzeniu w plikach FLAC, no to wtedy wciąż niewiele to zmieni w przypadku głośnika, ale przynajmniej będziecie mogli wykorzystać pełen potencjał tego kodeku. Najtańszy i najmniejszy Motion sto oferuje nam ciągły czas odtwarzania na baterii sięgający dwunastu godzin oraz skromny dwadzieścia watów mocy, generowane przez dwa szerokopasmowe przetworniki. Cuda jednak dość rzadko się zdarzają i po tak niewielkich rozmiarach no nie ma co spodziewać się nie wiadomo jak dudniących basów, nawet w tym trybie basa, który co ciekawe tutaj znajdziemy, tudzież głośności pozwalającej rozkręcić imprezę, no bo to jest po prostu mały, kompaktowy i podręczny głośnik do wzięcia na jakiś piknik czy do posłuchania muzyki we własnych czterech ścianach i to właśnie tu sprawdza się wystarczająco. Chociaż i tak gra nieporównywalnie lepiej niż taki Glow Mini, no ale już mówiłem, że to jest bardziej gadżeciarska lampka z funkcją głośnika niżeli faktyczny głośnik. Nieco droższy Motion trzysta to wciąż dwa szerokopasmowe przetworniki, ale za to piętnastowatowe, więc łącznie mamy tu trzydzieści watów mocy. Dłuższa jest też praca na baterii wynosząca trzynaście godzin, no i dodano tu funkcję Smart Tune odpowiedzialną za wykrywanie pozycji głośnika i automatycznego dopasowywania brzmienia. Urządzenie samo wykrywa, czy jest aktualnie w pozycji poziomej standardowo, pionowej na przykład wisi na wbudowanym pasku, czy też leży na płasko i w zależności od tego nieco zmienia ustawienia korektora. Różnica jest słyszalna, owszem, ale powiedziałbym, że ta poprawa dźwięku raczej taka minimalna. dziesięć watów więcej niż poprzednik to przede wszystkim wyższa głośność, ale dzięki fizycznie większym przetwornikom nieco głębsze i bardziej wyraziste są tu również basy. A poza tym strojenie w obu tych modelach jest bardzo podobne i powiedziałbym, że brzmią po prostu czysto i poprawnie, no może ten z większą kapką basu. No i najdroższy Motion X sześćset to aż pięć przetworników generujących łącznie aż pięćdziesiąt watów. Dlaczego aż pięć? Dlatego, że mamy tu specjalny tryb dźwięku przestrzennego, który choć może brzmieć jak pic na wodę, rzeczywiście działa mega dobrze i faktycznie z głośnika ustawionego w jednym miejscu jesteśmy w stanie usłyszeć efekt zestawu stereo. Wszystko za sprawą dodatkowego przetwornika skierowanego pod kątem piętnastu stopni w górę, który lepiej rozprasza dźwięk po całym pomieszczeniu. I choć nie jestem fanem testów głośników, bo nigdy nie da się dokładnie zarejestrować ich brzmienia i też wszystko zależy od tego, na czym później oglądacie ten odcinek, bo na telefonie raczej różnicy no nie usłyszycie. Tak tutaj muszę wam to pokazać, bo różnica jest kolosalna.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? We, we head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set.
Musicie przyznać, że robi to wrażenie i w zasadzie jednym takim głośnikiem ustawionym gdzieś na regale w salonie czy sypialni możecie wypełnić muzyką całe pomieszczenie. Brzmieniowo mamy tu dużo wyższych częstotliwości, nawet w trybie podbitych basów, więc bazowo będzie to na pewno świetna opcja dla miłośników muzyki klasycznej, bogatej w brzmienia instrumentów smyczkowych, chociaż po małym dopasowaniu korektora w aplikacji i podbiciu dolnego środka udało mi się wyciągnąć naprawdę sporo dodatkowego basu w muzyce hip-hopowej. No i producent deklaruje w tym przypadku dwanaście godzin ciągłego odtwarzania, tylko haczyk jest taki, że bez trybu przestrzennego, bez podbitych basów i przy zaledwie jednej czwartej zakresu głośności, czyli gdybyśmy rzeczywiście chcieli wykorzystać pełny potencjał X sześćset, pogra on nam bliżej godzin siedmiu. Także uważam, że te siedemset siedemdziesiąt złotych za niego to nieco przesadzona wycena i taki Boom dwa tańszy o prawie dwie stówki będzie znacznie bardziej przede wszystkim uniwersalnym wyborem, no ale też głośniejszym. Do słuchania muzyki w domu faktycznie tryb przestrzenny robi robotę, ale w tej cenie można kupić naprawdę przyzwoity średniej klasy zestaw kolumn stereo z realnym efektem przestrzennym, który będzie sprawdzał się dużo lepiej.
No i na koniec zostawiłem samo mięsko, czyli model Rave Party dwa, który już od pierwszego wejrzenia wprost krzyczy, żeby wziąć go na imprezę. Ten ponad pięciokilogramowy kloc produkuje aż sto dwadzieścia watów czystej mocy, która domówkę może rozkręcać aż przez szesnaście godzin. Za brzmienie odpowiadają tu aż cztery przetworniki, para nisko i para wysokotonowych, wokół których zagościły podświetlane pierścienie. Na górze rączka do przenoszenia oraz podświetlany panel sterowania, gdzie już pewnie widzicie zarówno PartyCast dwa zero, jak i BassUp są obecne. Jak poprzednio mamy tu wodoodporność, jednak tylko I P X cztery, a więc nie na pełne zanurzenie, a jedynie na mocniejsze zachlapanie. To, czym natomiast Rave Party się wyróżnia, oprócz oczywiście swojej mocy, jest wejście mikrofonowe jack sześć i trzy dziesiąte milimetra, a więc gdyby na imprezie naszła Was ochota na karaoke, z tym sprzętem będzie to możliwe. Dodatkowo fizycznymi pokrętłami dopasujemy tu głośność mikrofonu oraz efekt pogłosu. Mamy też złącze U S B do ładowania telefonu, a nawet AUXa do odtwarzania po kablu. Sporym minusem jest tu natomiast konieczność korzystania z dołączonego do zestawu zasilacza, bo jest to jedyna możliwość ładowania tego sprzętu. Producent nie umieścił tu żadnego U S B C, a szkoda, no bo taki zasilacz jasne miałby swoje uzasadnienie. Jest to spory sprzęt i na pewno bylibyśmy nim w stanie naładować głośnik szybciej niż ładowarką do telefonu, no ale raczej gdzieś w podróży jest większa szansa, że będziemy mieli zasilacz od smartfona, a nie dodatkową dedykowaną kostkę, o której trzeba pamiętać. Zwłaszcza że aspekt szybkiego ładowania można łatwo odbić, ta kostka ma jedynie dwadzieścia cztery waty, a większość dzisiejszych telefonów wspiera ładowanie co najmniej dwudziesto, dwudziestopięcio, trzydziestowatowe, a są nawet takie, które mają pięćdziesiąt, sto czy sto dwadzieścia. Niemniej jednak do kwestii brzmienia zastrzeżeń mieć nie można. Jest to opcja imprezowa i w związku z tym mamy tu typowo imprezowo-outdoorowe strojenie, a więc bas, dużo basu, no i jeszcze troszkę basu. Separacja nie jest doskonała, ale w tym segmencie nie ma co tego wymagać, gra to po prostu głośno i z ogromną ilością tonów niskich, no i tak właśnie ma być. Wybierając taki sprzęt nie oczekujemy raczej audiofilskiej reprodukcji każdej tonacji, tylko liczymy na coś, przy czym będzie można się dobrze pobawić przez długie godziny, co Rave Party dwa zdecydowanie zapewnia. A zapłacić przyjdzie nam za niego tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli no naprawdę sporo, ale z drugiej strony przy tej mocy i tych możliwościach powiedziałbym, że całkiem rozsądnie. Jasne, są też tańsze opcje na rynku, ale zazwyczaj są dużo większe i mniej poręczne, także tutaj płacimy przede wszystkim za tą mobilność. No i to był ostatni model z naszego dzisiejszego porównania. Mam nadzieję, że teraz będziecie mogli już nieco świadomiej wybrać, który z nich będzie dla Was najlepszą opcją na wakacyjne imprezki. Osobiście moje serce zdecydowanie skradł Boom dwa swoim naprawdę świetnym stosunkiem cena, moc, brzmienie. Ale jeśli miałbym kupować któryś z nich prywatnie, no to chyba mój wybór padłby na model Motion trzysta. Tutaj w stosunkowo niewielkiej obudowie siedzi naprawdę sporo mocy, a dźwiękowo jak za niecałe cztery stówki też dla mnie jest to satysfakcjonujące. Wy swoimi wyborami podzielcie się koniecznie w komentarzu. Wszystkie z nich kupicie oczywiście w sklepie techlord kropka p l, link w opisie. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to gorąco do tego zapraszam, żeby być na bieżąco i dostawać powiadomienia o przyszłych filmach. Tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym materiale, do zobaczenia i cześć!